Cześć, pan na imię Weronika. To jest nasza fryzjerka. To jest jakby szefowa. Szefowa? Nie, no ja jestem. Chleba, gręczę na doblecie. I nudzą się. Martyna. To jest. Wiktoria. Madia. Jurka. Dzień, dzień do Moja mama. Co by tu jeszcze nagrać? Na to napisane. jest zabawa na piżamówce. Dużo słodyczy. Dużo słodyczy. A, to dobrze. No co się gapisz? No co? Weź to Powiedz to... się! Jest z tego tableta. Lena. Martyna, Martyna, Lena. Ci to, Lena. No i wreszcie. Poczekaj. Poczekaj. Mam pełną na telefonie. Tak, mogę. Już. Bo teraz nagrywam. Dobra, może już będzie koniec.